No to dzień dobry, czwartek, 25 kwietnia bodajże. 2 godziny czekałem na zamówienie, od 17:30 jest 19:30. No i mam aptekę pierwszą. Ogólnie lipa, bo siedziałem przez 2 godziny. Takie coś mi się jeszcze nie zdarzyło. Chociaż nie, ostatnio już tak miałem. Przecież zamówienie miałem od razu praktycznie. Po pół godziny chyba, a teraz to 2 godziny czekałem w ogóle na pierwsze. Kurde, chyba źle pojechałem. A tu miałem skręcić. Nagrywam dzisiaj w 2K testy. Mam lepszego kompa, więc może dam radę zmontować po ludzku. O, jest i apteka. O, 552. Czy tutaj był jakiś remont?
Był jeszcze trwa.
Bo właśnie jak tu ostatnio byłem, to zupełnie inaczej mi się wydaje, że... Do widzenia. Co ty wymyśliłeś, Glovo, co? Kurwa, Glovo. Google. Zaraz zobaczymy. A, nic nie wymyśliłeś, bo ja tu jestem na tej ulicy, na której trzeba. A, no i klatek dałem 50. Nie tylko wyższa rozdzielczość, ale i więcej klatek. No, zobaczymy. Zobaczymy, ile pamięci mi zeżre. O nie, kurwa. Gubię się w połowie zdania dzisiaj. Zobaczymy, ile mi zeżre pamięci i jak się będzie to obrabiało na tym nowym kompie. Jak będzie spoko, to potem spróbuję w 4K. No ale 50 klatek to myślę, że wystarczająco. Już tego nie będę zmieniał. No chyba, że 60. 60 FPS i ray tracing. Nie wiem, Glovo może się bało, że zmoknę albo coś, że mi zlecenia żadnego nie dawał. Ale jak wystawiałem rower, to nie padało i było dosyć ciepło, a teraz tak bym powiedział, kurwa, mieszanie. Raczej chłodnawo. Dzisiaj wrzuciłem na kanał film ostatni chyba, nie jestem pewien, który nie miał Windslayera, tych włosków na mikrofonie w kamerze. Zobaczymy, czy będzie widoczna różnica. Tam jakieś materiały przeglądałem, ale nie mam pewności. A jak to nie będzie działać, to będę musiał zastosować tak zwany kompleksowy strój, czyli taką gąbkę na całość. Nie wiem, na ile to działa, ale widziałem, że są w sprzedaży. Może ewentualnie takie coś. Ciekawe, jak to się nagrywa. Na razie są dzienne ustawienia kamery, bo wydaje mi się, że jest dosyć jasno, ale widzę, że latarnie twierdzą co innego. Kurwa, kapie z tych drzew. No to chyba była tylko taka przelotna ulewa, bo widzę, że pod drzewami jest sucho. Co kurwa, tu? Że niby tu? Tędy? Ale chyba tak.
Zapach szlifowania. Nie wiem, czy te iskry się tam nagrały. Może się nagrały. O, to chyba będzie tu, tam u góry. O, kiedyś tu byłem. Spróbujemy. Nie mamy wyboru, co? O, aż coś mi z tyłu przeskoczyło. O kurwa. Ledwie, ale się udało. Się ma tego powera. Nie no, nie ma się powera. Po prostu ważę 100 kilo, jak przyłożę, to jadę. Byłem tu. Tu są trzy windy. Byłem tu lub w sąsiednim. One chyba są takie same. Miałem kod, więc było łatwo. Dzięki. Do widzenia. Jadę na górę, zobaczcie jak pogoda. Chociaż ostatnio jak byłem tu u góry, to mi złapało Tarchomin prawie. Żerań. Skończyłem wtedy na Bródnie. Musiałem wracać przez Bóg wie ile czasu. A tu nawet lepiej. Centrum widać. To był na pewno inny blok, bo okna są zupełnie inaczej zorientowane. No, tak właśnie wybuchają tłumiki. O, winda. Ma to swoje wady i zalety. Na rusztowaniu paczek styropianu możesz dużo rozłożyć. Na windzie tylko parę. Bardzo mi się podoba budki dla ptaków co jakiś czas na każdym piętrze. Co, spróbujemy tu zjechać, nie? No czemu nie? Jadę tam z powrotem na górę. Bo tutaj to ciężko, żeby cokolwiek wpadło. Fajne te bloki. Z 15 piętra fajny widok. Znaczy tam z 16, bo któryś ma 16. Kwiatki przetrwały. Chyba. Ono nie chyba, na pewno. Oglądałem ostatnio serial, który nazywa się The Bear, dostępny na Disneyu. No i żeby tam za dużo nie spoilerować, to powiem tylko, że jest zajebisty. Nie wiem, na ile wiarygodnie oddaje realia kuchni, w sensie pracy w kuchni w knajpie, ale myślę, że dosyć dobrze. Przynajmniej z tego, co słyszałem z drugiej ręki gdzieś tam, czy tam z pierwszej. Bardzo intensywna muzyka jazzowa, która tworzy dodatkowo napięcie. W jazzie są takie akordy, że same ich słuchanie powoduje dyskomfort. Lekki taki w głowie, poczucie dysonansu. No to nie są takie brzmienia, do których człowiek jest przyzwyczajony, piosenek popowych. Ta muzyka jeszcze jest dosyć szybka tam. Idealnie potęguje odczucie stresu, takiego stresu na kuchni, kiedy trzeba ugotować tyle, tyle i tyle rzeczy naraz. Może nie naraz, ale w takich dużych ilościach. Nie wiem, na ile jest to realistyczne, tak jak mówię, bo nigdy nie pracowałem w kuchni, ale jak słyszałem jakieś opowieści, to to się z tym pokrywa, co jest tam pokazane. No, trzeba jechać. Zdążyła być przede mną 100 razy.
Duży Ben, a jak, żeby inaczej. Nie wiem, czy restauracje dzisiaj są zamknięte? Mam wrażenie, że ilość zamówień to już naprawdę padła na mordę. Ani jednego kuriera jeszcze nie spotkałem dzisiaj, a to już o czymś świadczy, że wszyscy gdzieś siedzą i grzeją dupy. Dobra, dopóki duże latarnie się nie świecą, to nie przełączam na tryb nocny. Akurat jak to powiedziałem, to już chodnik suchy. Dobra, już jest ciemno. 426.
Dzień dobry.
Chwilę człowiek spędził w sklepie i od razu jest noc. A miałem kamerę przełączyć, to za światłami przełączę. A jakoś to miałem inaczej zawsze. Chyba bardziej tak. Dobra. Teraz się okaże, jaka jest różnica w tej jakości. Czy jest coś lepiej, czy gorzej. Ale tu czy tam? Czy gdzie? Ale co to ma znaczyć? Kurde, jestem z złej strony, ja pierdolę. No trochę przydziczyłem z tym, ale okej. O, wolna miejscóweczka. Dawno nie jeździłem tak późno, żeby było aż ciemno.
Dziękuję.
Dzięki. Kurde, ładnie tu. Fajnie tu, na tej Rudzkiej, w Warszawie. W Rybniku na Rudzkiej też jest fajnie. Bardzo przyjemne miejsce. Bardzo, bardzo mi się podoba. Czuję pizzę. Pizza wisi w powietrzu. Nie wiem, gdzie bym chciał dojechać, którędy, ale chyba muszę tu przez park i do góry. Bardzo przyjemny park. Aczko ładnie ma. Są górki. Takie parki lubię. Oświetlone ciepłym, żółtym oświetleniem. Przyjemnym dla oka. No i wróciłem do mojej strefy wpływów. No i co? Co dalej? Coś robimy, czy nie? Co, Glovo? Robimy coś, czy nie? Trzeba już do domu sobie spierdalać. No, zobaczcie, jak tu ładnie posadzili krzaczory. Obejdziemy dookoła, co? Tutaj były miejsca parkingowe. Teraz są krzaki, także minus 10 aut. Tutaj były, no nielegalne, ale parkowali tu. Są krzaczorki. Tu krzaczorki. Nie, no ładnie. Bardzo ładnie.
No, a tu wręcz drzewa dali. Drzewo bliżej znane jako klon. O! Tam się wypierdolił. I od nas kebab. Przedwczoraj jedyne zamówienie stamtąd było. Jeszcze 9. 9, proszę bardzo. Dobra, udało się odebrać kebaba. Zapach jak zawsze kuszący. No jadę dostarczyć. Daleko nie jest. Psy się nawalają. A, tędy pojadę. A tu co? O! IMGW. Mają bardzo ładny budynek. Rzekłbym pałacowy. Gdzie ja mam się niby znaleźć według ciebie, co? Za tym wszystkim, tak? Co to kurwa jest? Chyba ptaki. Czemu tu wszystko jest otoczone płotami? Blok kurwa lata wczesne 70. i pierdolnięty płot wokół. Z zewnątrz nie wygląda, ale w środku jest cudowny. Dzięki, smacznego.
Poziom 0.
Dawno tam nie byłem w bydło i powidło. Na rowerze to chyba nigdy. Co, jak ja mam stąd wyjść? Chyba sobie jajca robicie, kurwa. Nie, no nie mam tego kodu. No nie wyjdę stąd, no ja pierdolę. Tu też przyłóż brelok. Jak tu też będzie przyłóż brelok, to chuj mnie strzeli. O jakże. No nie wydostanę się stąd, no. No, czyli jak macie zamówienie na Zabłocińską 2, 4, 6 lub 8, to sobie screena zróbcie kodu, bo nie wyjedziecie, albo pilot do bramy sobie weźcie. Nieładnie, panie, od domofonów, że nie zrobiłeś przycisków. A jeśli zrobiłeś to tak, że nie widziałem, także nie dziękuję i nie zapraszam do dyskusji. Chyba że to ja jestem jakiś ślepy i może już byłem w wielu blokach i widziałem wiele furtek.
A dla mnie to już chyba będzie ostatnie zamówienie na dziś. Zobaczymy. Ale raczej na pewno tak, bo już jest 20 po, więc... Ciekawe, czy ja w ogóle jeszcze nagrywam, czy już dawno bateria padła i tak pierdolę do siebie. Ile? 11. Powinno wystarczyć. Wymienię jak doręczę. O, tu jest most, nawet nie zauważyłem. W sensie wiadukt. Pod górkę jak się jedzie, to człowiek nie myśli o tym, że to wiadukt czy nie wiadukt. Raczej myśli o tym, że jest mu ciężko i nie rozgląda się. Ale zamgliło. Zaskakujące. W sumie zimno się zrobiło. Ciemność nie sprzyja wysokim temperaturom. Gdzie ja jadę? Czemu tędy? Blok dobry, tylko strona zła. Chyba. Bardzo tu żółto. Po papiesku. Coś czuję, że dostawa się nie nagra. Nie będę teraz na szybko baterii zmieniał. Jedna torba i druga torba. Proszę bardzo. Dobra, zmieniam baterię. Hehe. Dobra, trzeba wracać. Szlaban jeszcze mi tu będą szlabanować. Podsumowując, 33,69 udało się zarobić. 4 dostawy, 4 godziny, więc suma ta sama. 8 zł 17 groszy, jakaś tam coś dalej. Tak, policzyłem to na kalkulatorze. Chociaż nie, powinno być więcej. Bo 32 przez 4 to 8, a tu jeszcze złoty 69 zostaje. A, 47 groszy, przepraszam. 8 zł i 47 groszy za godzinę i za zamówienie. No, 2 godziny musiałem czekać. No, potem jak się zaczęło dziać, to już się działo. Już nie było takiej stypy strasznej. No, pewnie jakbym jeździł 12 godzin dziennie, to taki przestój by mnie tak nie denerwował. Ale jak ja jeżdżę 4, chociaż nie wiem, czy dałbym radę jeździć 12 godzin na rowerze. Na elektryku może, albo skuterem, to tak, ale na rowerze może też bym dał radę. To chyba na tyle, jeszcze muszę tylko do domu dojechać. Także do jutra.